Halo, halo, dzień dobry. Grzegorz Kochański, witam moich serdecznych gości. Igor zaczyna jako pierwszy. Powiedz mi, co za ekipa przyszła dzisiaj tutaj do studia?
Świetlica Socjalna w Nysie.
Coś więcej?
To jestem Igor, mam dwanaście lat i lubię grać w piłkę nożną.
No i nie jest to F C Barcelona na pewno, jeśli chodzi o twoją drużynę.
Nie.
A jaka to twoja ulubiona?
Domaszkowice. Jeżeli chodzi o ulubioną, to Real Madryt.
Ale Domaszkowicom kibicujesz.
Nie, gram tam.
A, serio?
No.
Dobrze, to powiedz mi, dlaczego warto jest uprawiać w życiu sport?
Jest się szybszym, lepszym i tak dalej.
Masz już dziewczynę?
Nie.
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Mamę i rodzi- i cały dom.
Okej, dzięki wielkie. Teraz Michał.
Okej.
Em, Jestem Michał, mam osiem lat, lubię grać w piłkę. Najlepszym klubem jest moim to Real Madryt.
I wszedłeś tutaj do radia po schodach, czy wjechałeś windą?
Windą.
Bo nóżki cię bolą.
Nie, tylko po prostu windą się lepiej jeździ.
Okej. A gdybyś zaciął się w windzie na przykład między piętrami, to e, zacząłbyś panikować? Czy opanowałbyś sytuację?
Panikować. To by było najlepsze rozwiązanie, żeby ktoś mnie usłyszał.
O, w sumie dobry pomysł. Masz rodzeństwo?
Tak.
Pozdrawiamy.
Tak.
Jak mają na imię?
Oliwier, Laura i mama.
To jeszcze jedno pytanie do ciebie. Co zrobić, aby odciągnąć dzieci od telefonu komórkowego?
Em, Zabrać im telefon na kilka dni.
Okej, dziękuję. Kolega ma na imię?
Janek.
Janku, ty chyba jesteś starszy od kolegów, ale równie temperamentny. Wiesz, co to jest temperament?
No trochę wiem.
Temperówka to wiadomo, a temperament to taka, wiesz, osobowość i jeżeli ktoś ma taki temperament, czyli no jest zauważalny. Ludzie się z nim liczą, dostrzegają. Jak to jest u ciebie?
U mnie no tak zależy też od dnia i tak dalej.
Kilka słów o sobie.
Jestem Janek, mam, mam dwanaście lat i lubię grać w piłkę, lubię wychodzić z kolegami, lubię i moim ulubionym klubem jest Real Madryt.
Kogo pozdrawiamy od ciebie?
Mamę, tatę i rodziców.
Tu koledzy się domagają uwagi też.
To Igora też pozdrowię.
Okej, dobrze. To mam teraz pytanie do wszystkich. Kto będzie chciał, to odpowie. Czy faceci muszą grać tylko w piłkę nożną? Może, nie wiem, chcieliby tańczyć albo uprawiać balet.
Nie.
Czy w życiu każdy może robić to, na co ma ochotę?
Tak.
No mogą robić co, to, co chcą, nie muszą grać tylko w piłkę nożną.
Czy jeżeli któryś z was na przykład stwierdziłby, że a, teraz będę na przykład trenował balet albo gimnastykę artystyczną, to co, he, będziecie się z niego śmiać?
Nie.
Yy, raczej nie.
Dlaczego to jest ważne, żeby traktować siebie z szacunkiem i szanować też innych?
Bo dobro zawsze wraca.
I bardzo wam dziękuję. Chodźcie tutaj z tej strony teraz do mnie. Teraz do mojego studia wkroczyli panowie. Bardzo proszę się przedstawić.
Mam, mam na imię Rafał.
Bartek.
Ile lat ma Bartek?
czternaście.
A Rafał?
Dziewięć i pół.
O, spoko. I gdzie najczęściej w Nysie lubicie spędzać czas?
Na świetlicy socjalnej.
Ale głos masz naprawdę rewelacyjny. Przyzwyczaiłeś się już do niego, Bartku?
No.
Tak?
Mhm.
Potrafisz tak śpiewać wysoko jak arie operowe?
No tak.
Jak się nazywa ten proces u mężczyzn?
Mutacja.
Dokładnie. I to po jakimś czasie mija, głos staje się taki potem, że każdy przez telefon myśli, że będziesz miał już pięćdziesiąt lat.
No.
Czy korzystacie z telefonu komórkowego?
Czasami.
Nigdy. Na razie.
Nie. Bardzo dobrze. Dlaczego telefon komórkowy y, może być pomocny, a może też y, wyrządzać krzywdę?
Bo można się z kimś skontaktować i tylko tyle.
Rafał, ale są też jakieś takie gry czasami albo filmiki, które są...
Są po prostu takie gry, które wciągają i wtedy psują się ręce i oczy. A najbardziej oczy się psują wtedy.
Mhm. Lubicie y, jakieś specjalne dania jeść? Umiecie coś już sami ugotować, Rafał? Albo kanapki zrobić?
Kanapki umiem.
Jakie są najlepsze?
Pomidorem z ogórkiem kiszonym i z boczkiem.
Bartek to pewnie już robi desery.
No, czasami też.
No to jakie?
Nie wiem, różne.
Co jest w życiu ważne, jak myślicie?
Eee, wiedza.
Rafał?
Nie wiem.
A może znajomości, żeby mieć dużo kolegów i koleżanek?
Hmm.
Chyba tak.
Co lubicie robić? Co wam sprawia przyjemność, radochę? Rafał.
Kiedy idę do kina z rodzicami albo na, i wychodzę na plac zabaw.
Bartku?
No, ja tak samo.
Rafał, przygotuj osoby do pozdrowień. Kogo pozdrawiamy od ciebie?
Tatę, mamę i całą moją rodzinę.
A ty, Bartku?
Moich kolegów ze, ze szkoły i y, mamy i rodziców. I całą moją rodzinę.
Bardzo wam dziękuję. Coś jeszcze dodajemy?
Nie, to wszystko.
Nic.
Trzymajcie się, pa! Zaczynamy kolejną przygodę z radiem. Mówiliście już kiedyś albo wcześniej do mikrofonu?
Nie.
Tak.
Tak.
Na występach w szkole.
Aha. Ja jestem Grzegorz i teraz po kolei proszę się przedstawić.
E, mam na imię Laura.
Mam na imię Szymon.
Mam na imię Teofila.
Całkiem nieźle. I ile macie lat?
E, ja będę miała w tym roku czternaście.
Ja będę miał w tym roku dwanaście.
Ja będę miała w tym roku dziewięć.
Kurczę, i wy się tak wszyscy dogadujecie, bo jednak między wami jest tych kilka lat różnicy. Laura pewnie strasznie rozrabia, co? Jak tam Teofila?
Można tak powiedzieć.
M- mam ją wypożyczyć sobie?
Nie.
Nie, nie? Okej.
Nie, lepiej nie.
Dobrze.
Lepiej nie, odda pan po minucie.
<laughs> Laura, rozumiem, że przed Laurą za chwilę wybór szkoły średniej.
E, tak.
O kurczę. Wiesz, że to już nie są żarty.
Mhm.
Jak zainteresować dzieci i młodzież, aby nie używały tak często telefonu komórkowego?
Na przykład zachęcać je do różnych sportów na zewnątrz i od czasem do czasu pozwalać tak na jakieś od godziny do gry, na godzinę gry.
Czyli zrobić taki limit, czyli możesz korzystać z telefonu, ale przez godzinę dziennie i więcej nie.
Tak.
A dlaczego nie można tak często korzystać z telefonu, Laura?
Bo można być uzależnionym od telefonu?
Psują się oczy?
E, tak.
Drętwieją nogi i plecy?
Tak.
E, tak, i nawet ręce.
No właśnie. Dobrze, ale też jest ważne to, żeby rodzice lub opiekunowie poczytali na przykład książkę. Tym mniejszym dzieciom, bo rozumiem, że wy już radzicie sobie z tym sami nieźle.
Tak.
Mhm.
Teofila, jakie bajki lubisz czytać?
Wszystkie.
Ja pamiętam, że kiedyś czytałem Czarnoksiężnika z Archipelagu i przyjąłem sobie taką ksywkę Krogulec. To jest też taki ptak, ale on tam był bohaterem i takiego maila sobie potem nawet założyłem. Mam go do dziś. Fantastyka taka do czytania. Widzę, że jeszcze chcielibyście mnie zagadać. To może wy macie do mnie jakieś pytanie. Nie wstydźcie się, to...
Lepiej
To będzie tylko na antenie w radiu.
Niech możemy zacząć od Fili te pytanie.
Nie, od Laury.
Tak. Od chwili.
Od Fili. Fila, pierwsze pytanie.
Czy pan też jest ratownikiem?
Ratownikiem medycznym?
Aha.
Nie. Pracowałem kiedyś w szpitalu, ale nie jestem. Ale pewnie pomógłbym, bo zło dzieje się wtedy, kiedy dobrzy ludzie nic nie robią. Wiecie, o co chodzi.
Mhm.
Szymon?
No.
No dobrze. Jaka...
Co lubi pan robić?
Co lubię robić? Lubię y, sobie pospać, lubię sobie dobrze zjeść, y, lubię słuchać muzyki, lubię y, pograć sobie w koszykówkę, w piłkę nożną, w siatkówkę ostatnio grałem, ale w piłkę nożną też mógłbym, poczekam aż będzie trochę cieplej. Lubię też, mo, muszę wam się pochwalić, bo w tym tygodniu dwa razy brałem rower i jeździłem ćwiczyć ciężarem własnego ciała na pump tracku. Tam są fajne drabinki. I na początku mi się nie chce, ale jak już wycisnę czy podciągnę się kilka razy, to nagle jest taka, taki okrzyk radości, jakbym, wiesz, zdobył szczyt gór. Teofila, masz do mnie jakieś pytanie?
Nie mam.
Mm. To powiedzcie, jaki artysta, jaki zespół albo jaka muzyka wam się podoba? Zaczynam od Teofili.
Aż takiego zespołu nie mam.
Mhm. A jaki jest skrót dla twojego imienia? Tef?
E, Fila.
Fila?
Tak.
O, dobrze. Teraz Szymon.
Mogę powiedzieć nazwę mojej ulubionej piosenki?
Mhm.
Bungie.
To jest tytuł czy artysta?
Tak. Tytuł.
A kto to śpiewa?
Nie wiem, właśnie nie patrzę na y, nazwy tych.
Oho. Pamiętajcie, jak słuchacie muzyki, to najlepsze są słuchawki nagłowne, czyli nie takie wkładane do ucha, bo wtedy źródło dźwięku jest zbyt blisko naszych kochanych bębenków i to może uszkadzać. Takie słuchawki, które ja mam, jak widzicie, one są zamknięte, czyli na zewnątrz zamykają ucho. No, są też inne, mniejsze, też można z nich korzystać. Pytanie muzyczne do Laury.
Moje e, na przykład jakby to jest jakby taki hip-hop i lubię Kukona słuchać i lubię e, Blachę.
Teraz czas na pozdrowienia.
Ja pozdrawiam panią Adę ze Świetlicy, panią Emilię i ogólnie to moją rodzinę i no i tyle.
Szymon.
Chciałbym pozdrowić moją mamę, mojego wujka i mojego tatę.
Jeszcze chciałam pozdrowić panią Agnieszkę, która odeszła z naszej świetlicy.
I panią Małgorzatę, która wam załatwiła tu wejście.
Tak.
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 O, właśnie. Chwila, a ty kogo pozdrawiasz?
Chciałabym pozdrowić ciocię, mamę, brata, siostrę i psa.
O, dzięki.
Ja chciałam jeszcze pozdrowić moją całą rodzinę.
Chciałbym pozdrowić jeszcze moją babcię i mojego kuzyna młodszego, do którego lubię przyjeżdżać.
Jesteście super, bardzo wam dziękuję.
Proszę.
Halo, cześć, ja jestem Grzegorz, podajcie swoje imiona.
Ja się nazywam Wiktoria.
Ja się nazywam Ania.
Ja się nazywam Adam.
Jak się czujecie tutaj w radiu?
No tak, no tak dziwnie. Jest tak inaczej.
Ja trochę, trochę stresu, ale
Lubicie być przepytywani? Czy występ przed mikrofonem, Adam, można go porównać do odpowiadania przed tablicą, na przykład w szkole?
Trochę można, ale też nie, bo na przykład to leci w telewizji, a w szkole nie leci w telewizji.
Do jakich szkół chodzicie?
do specjalnej.
Ja też do specjalnej.
Czyli?
Na Grodkowską.
Y, mhm. Ja widziałem, że ten budynek jest po fajnym remoncie.
Tak.
Tak.
No, a jak wygląda w środku? Też się zmieniło?
Jest stara szkoła i nowa szkoła.
Czy tam jest też basen?
Jest.
Tak.
I też z kulkami jest. I siłownia, i sala.
To dlaczego ja tam jeszcze nie zostałem zaproszony?
Nie wiemy.
Nie wiem.
Okej, no to zaproście mnie tam.
Dobrze.
Dobrze.
To powiedzcie tak, panie Grzegorzu, zapraszamy i powiedzcie gdzie.
Panie Grzegorzu, zapraszamy pana do szkoły specjalnej numer jedenaście na Grodkowskiej pięćdziesiąt cztery.
Może zapraszamy do, do naszej szkoły.
Fajny jest ten teren koszar. Ja tam chciałbym się przenieść w czasie, jak te zbiorniki z paliwem były gdzieś tam zakopane pod ziemią, jak tam było wojsko. Co wy na to?
Tak.
Tak.
A ty, koleżanko, do jakiej szkoły chodzisz?
Do szkoły numer pięć w Nysie na ulicy Chodowieckiego.
Która szkoła jest najlepsza? Bo na przykład niektórzy rodzice teraz muszą wybrać szkołę podstawową dla swoich e, dzieci i nie wiedzą, gdzie mają je posłać. Chyba najlepiej szukać szkoły najbliżej domu.
No tak, w sumie. Bo po co wysyłać dziecko do szkoły, która jest daleko od miejsca zamieszkania?
Dobrze kombinujesz. Co wam sprawia w życiu radość?
No nie wiem, mi sprawia radość to, że jakby chodzę na treningi breakdance.
A co trenujesz? W, we Flawie Kids czy w jakichś innych ugrupowaniach?
Nie, w Harmonii cha- w chaosie.
Aha, czyli pozdrawiamy Wiktora.
Misiarza, tak.
A, okej.
A ja lubię jakby grać w lotki, czyli w darta.
A w kręgle?
Nie, tylko w darta.
A ty, Adasiu?
Ja, ja teraz lubię boks, bo się zapisuję teraz w lutym. Lubię też chodzić na łyżwy tutaj z koleżanką Wiktorią.
A nie będziesz musiał wyjąć wtedy kolczyka z ucha, jak będziesz trenował boks, żeby...
Będę musiał.
I co, zrezygnujesz z niego?
Nie, bo po boksie będę upierał.
Okej, spoko. Przepraszam, bo ci przerwałem. Mów dalej.
I też lubię tutaj chodzić z Wiktorią na lodowisko, bo dużo się przy niej nauczyłem rzeczy. Jazd, jazdy.
Mhm.
Na przykład piruetów i jazdy na jednej nocy.
Czyli ten breakdance ci się przydał, co?
No tak.
I chciałem jej też podziękować.
Ale super w ogóle nam się gada teraz. Moglibyśmy robić takie stałe audycje. Słuchajcie, kogo pozdrawiamy od Wiktorii?
Pozdrawiam mamę, tatę oraz mojego trenera Wiktora Misiarza.
Ja pozdrawiam rodziców i moją klasę, piątą A.
Ja pozdrawiam mamę, siostrę, mamy chłopaka oraz drugą siostrę, babcię, wujka i panią Adę, co tutaj jest. I też pozdrawiam moją całą klasę i wychowawców.
Bardzo wam dziękuję.
I też pana.
Dzięki. I teraz te pozdrowienia.
I pozdrowić panią Adę.
Y, Panią y, Agnieszkę.
Panią Emilkę.
Panią Gosię. Y, Panią Elę, y, y, ta, która jest chora, i panią Adę Herian.
Jeszcze panią Adriannę Hej, Hejran.
Herian.
Herian.
Chciałbym pozdrowić pana Grzegorza.
Dzięki, jesteście super.
Nie znam.
Do zobaczenia.